W zeszłym roku osiągnęliśmy cel sprzedażowy, było to ponad 1000 lokali, zaś w wyniku odnotowaliśmy rekordową ilość 900 lokali. Przede wszystkim zapamiętamy ten rok z rozbudowy Banku Ziemi. Tutaj rzeczywiście poczyniliśmy na tym polu duże postępy, zakontraktowaliśmy 26 hektarów gruntów. Te zakupy w przyszłych latach pozwolą nam wybudować na tych gruntach ponad 5300 lokali. To co ważne, że dzisiaj nasz Bank Ziemi opiewa na grunty dla 11 tysięcy lokali, czyli da nam bardzo dobrą produkcję w przyszłych latach. W zeszłym roku odnotowaliśmy rekordowe przychody, było to 322 miliony złotych. Zysk netto osiągnął poziom 73 milionów złotych. Należy dodać, że 73 miliony to oznacza rentowność netto na poziomie 23%. W zeszłym roku zmieniliśmy politykę dywidendową, podnosząc do 50% maksymalny poziom dywidendy względem zysku skonsolidowanego grupy. W ślad za tym w tym roku mamy przyjemność zarekomendować walnemu zgromadzeniu wypłatę rekordowej w historii spółki dywidendy w wysokości 2 zł na akcję, czyli łącznie 36 milionów złotych.